Wszystko brązowe.
Ostatniej kolejności oczywiście zawodniczki na koniu Tom Hanny Lipnickiej.
Brawo. Co, wysypałeś całą resztę?
Czy Hanna jest gotowa? Jak będzie gotowa, to da znak. Na razie mała rozgrzeweczka jeszcze, rozpoznanie terenu. Niech się koń oswoi, bo jednak w nowym siodle to jest troszkę inaczej, tak jakby włożyć nowe buty.
Boże, jaki słodki.
I to będzie, proszę Państwa, ostatnia zawodniczka w ostatniej. O, jeszcze pięknie ukłon, brawo. Mamy już punkt za wdzięk i dobre wejście.
Znowu jej to zrobił samodzielnie. Bo on ostatnio ciągle się jej kłania.
A zatem, no właśnie, tak, tutaj znowu od pana trenera słyszę, że bez ogłowia to jak bez butów, prawie że jak na boso. A zatem start.
Boże, oni tak słodko skaczą. Maziu, weź włosy. No niestety, Magda, musisz sobie dodawać +2 do objętości swojej głowy, jeśli chodzi o wchodzenie w kadr. <laughs> Fryzurą. Wow. No ale Toniczek grzecznie skacze. O ile się nie dusi, to skacze.
Brawa, brawa dla